Także bardzo słabo się już tutaj. Dziękuję i do usłyszenia. Eee, Polska południowa. Witam kolego, witam. Mój znak 161, brawo. Oskar 255, operator Dawid. Eee, Małopolska i miejscowość Stary Sącz. Okolice Nowego Sącza. Jak doleciało kolego do ciebie? No Dawid, elegancko doleciało. Czyli 50, 50, Wiesz, kaszutor jest bardzo ładnie. Wujek, to jeden szef, strzegł bravo, jeden dzień siedem operatorników. Przebieram młodzi zachodni, 50 kilometrów na północ od Torunia. No, panie, panie kolego, jeszcze KTH i końcóweczkę twojego znaku będziemy musi postulować, bo tu nie jest zapisać. i dla informacji łącznie jest nagrywana, jeśli nie masz jakiś tylko temu, łącznie z wieczorkiem będzie na YouTubie. I proszę o twoje zgodę. E, powtarzam, 1, 3 Foxtrot, brawo 157, 3 Foxtrot, brawo 157, operator Niko e, QTH, miasto Münster, miasto Münster, e, 50 km na północ od Dortmundu, 50 km na północ od Dortmundu. Fajnie, dzięki kolego za, za, po, za powtórzenie tego QTH i tego twojego znaku. I Raport jest dla ciebie następujący, Santiago od jedynki do trójki, pływa to, ale modulacja cały czas. Na piątkę, na piątkę z plusem. Fajnie tu gościu do mnie lecisz. I jeszcze powiem Ci jaki to jest mój sprzęt nadający. Prezydent HR 2050, mikrofon Sandelta Master Plus. Plus i jest antena jedna, druga fali 8 metrów na ziemią. I szef, tam polego nadajesz. Ja nadaję wszystko, Na 240 łódzki, mikrofon oryginalny, ancyl na 12 metrach, e, firmy Master 5 ósmych e, fali. Proszę się podaj mi jeszcze twój nazwę, bo nie zapisałem całego, mam Oskar Fiera, 161 Oskar Fiera. Nie, nie kolego, 161, brawo Oskar, brawo Oskar, 255, operator Dawid, i IQTH Stary Sącz. Tak, zgadza się, zgadza się. Jeszcze kolego, jeszcze nie masz, nic nie ma przeciwko temu, że filmik, bo nagrywasz filmik i filmik będzie wieczorem na YouTube wrzucony i będziesz mógł sobie obejrzeć, jak tu dolatywałeś do mnie i nic nie ma przeciwko temu, żeby umieścić to na serwisie YouTube? Nie ma sprawy, bo ja sam też niektóre rozmowy nagrywam, także... No to Ci wiesz wystarczy, że wpiszesz mój znak i tam na YouTube pokażę się mój kanał i tam będzie na pewno złączność wrzucona do wieczoru, do wieczora na pewno wrzucę tą łączność. Więc kolego dziękuję Ci za to miłe PSO, że dopuściłeś mi tutaj do mikrofonu, 7000 dla Ciebie, ci potwierdzonych, no i tam miłego weekendu dla Ciebie. No, radiowe. E, Pozdrawiam dla siebie, dla rodzinki. Miłego weekendu, dalekich dzienników e, i do następnego razu. No hej, tym się my baj.